Szczęść Boże, bracia i siostry, przepraszam was za czapkę, ale na większości filmów właśnie będę w czapce. A chciałbym wam zadać dzisiaj pytanie, czy można wiedzieć, że jest Bóg, ale go odrzucić, bo może sobie ktoś myśleć, że poradzę sobie bez Boga, że bez Boga jestem silny? Nie. Nie można, bo czy z Bogiem jesteśmy silni? Jesteśmy silni, bo bez Boga jesteśmy słabi i potrzebujemy Boga. Potrzebujemy Jezusa Chrystusa. Potrzebujemy Jego łask, Jego opieki, <clears throat> Jego działania w naszym życiu. Potrzebujemy jak najwięcej Jego obecności, Jego wzroku, Jego miłosierdzia. I każdego dnia musimy dziękować Jezusowi za wszystko, <clears throat> za to, co nam podarował, za dobro w naszym życiu, za te złe sytuacje, za wszelkie zło, które działo się w naszym życiu, które nas czegoś nauczyło, coś nam pokazało. Podziękować Jezusowi za wszystko, bo bez krzyża nie ma korony, bez krzyża nie ma zwycięstwa, bez krzyża nie ma miłosierdzia, bez krzyża nie ma zbawienia. Jezus poprzez krzyż zbawił nas. <clears throat> Poprzez krzyż za nasze grzechy umarł, dla naszego zbawienia. Nikt inny nie mógłby tego zrobić. Nikt inny nie mógłby nas odkupić. Nikt by nas nie mógł odkupić, tylko Bóg w postaci Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, który przyszedł na świat, który zbawił nas, który rozłożył dłonie na krzyżu i powiedział: wykonało się. Co powiedział? Wykonało się. Co się wykonało? Wykonało się. Śmierć pokonana. Szatan pokonany. Jezus zwycięzcą. Jezus wyszedł z grobu. Jezus wstąpił na niebiosa. Siedzi po prawicy Boga Ojca i przyjdzie powtórnie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwa Jego nie będzie końca.
To ten, który jest Panem Panów, Królem Królów. On jest, dzisiaj żyje. Przyjdźcie do Niego wszyscy. Twą wielbiąc, bo zmartwychwstał nasz Pan i Bóg. Tak właśnie, zmartwychwstał. Nie masz rywala, sobie równego. Nasz Bóg zawsze rządzi w mocy swej. Chwale. Amen. Chwała Tobie, Jezus. Amen.